Da, idziemy, idziemy na wyspę. Masz kilo?
Czekaj, bo ja nie mam jedzenia. Dobra, rotten flesze. Najlepsze jedzenie w Minecraft.
Ta wyspa jest tak troszeczkę...
Lecisz!
Tak, ta wyspa jest tak trochę daleko.
Stop. Don't talk to me, losing be my wanna be like oh. Nie? Ale go zabiłem, ty, jak, jakiego porobiłem, ty. I na bombę! Dobra, stary, ja robię takie skakanko.
Lognij, lognij, lognij.
Ej, dobra, wodę wylałem, wodę wylałem, czekaj, popłyń, czekaj aż spły-, czekam aż spłynie. Kurwa, nie, no nie było szans. Cofnąłem się w rozwoju, muszę sobie zrobić drewniane kilo. Dzień dobry widzowie, witam was bardzo serdecznie w poradniku jak tworzyć dom w Minecraft. Najważniejszymi surowcami jest drewno oraz kamień. I teraz potrzebne nam jest coś takiego jak piec. Jeżeli nie wiecie, co to piec, jest to urządzenie do smażenia. Zostało nam do wykonania tylko i wyłącznie część balkonowa. Przy sobie.
Siema kozak.
Kozak?
Ratuj.
Ej, co się stało z naszym glowstone'em? Przecież my mieliśmy glowstone'a dużo. Znaczy...
Ja go wziąłem i nie spadłem do Wojda.
Nie. Anti, idź tam, proszę cię.
Stary, wy mi dacie w końcu dom dokończyć? Ale stary, ja tu zginę!
No nie to... Debilu, nie to... Gdzie ty kurwa idziesz?
No co? Ej, co jest? Jak ja zginąłem?
Da, le, tak odrobinkę pra, pra...
Kurwa. Ej, bo ja zginę, ja nie mam jedzenia. <laughs> Jak ja zginę przez ciebie, to ja nie gram w tej serii.
Ej, zginę!
<laughs>
Jak będzie do Netheru wchodził, to tepamy, bo żeby itemy też.
Ej! <laughs>
Jest, żyjesz!
Jakie to jest udałnione, nie?
Ej, diaksy tu są!
Ja nie mam itemów.
No a byś zginął w nederze, to chyba co jest? Kurwa, zapomniałem, że mam półtorej serca. Zostaw mnie, stary, ja nam itemy ratuję, znaczy sobie. Zostaw mnie. No zostaw mnie, debilu! No nie!
Dawaj, lecisz!
Siad.
Nie!
No co ty zrobiłeś? Debilu.
Wczoraj straciliśmy wszystko i dzisiaj straciliśmy wszystko.
Jest, mam wszystko.
Anti, chodź, rozskaczemy na spadochronie. Dawaj, lecimy.
Ja?
Ziu!
Ugh!
Eś?
Ej, co, czemu nie mogę wsiąść?
Popsuła się.
<laughs> Dobry. Ugh, to jest najpiękniejsza śmierć, jaką miałem.
Nie, nie!
<laughs> A, mam killa. Ja nic nie mam. Zobacz, w ogóle mam trzy roza-, dwa rodzaje bazaltu. Który rodzaj bazaltu ci się najbardziej podoba?
Ten, bo jest najbardziej czarny.
No...
Gramy w kółko i krzyżyk, dawaj.
<laughs> e, pyk.
Pyk.
Remis.
Ty, rekrut, kopiesz te diaksy, co są tam na tej wysepce obok, co ty zginąłeś?
Tak, mam, mam siedem.
Dawaj to, idę cię zrzucić! Proszę.
Ej, rekrut, a chciałbyś może, chciałbyś może te diamenty oddać w ofierze?
Co jest? Kurna, co tu się odwala?
Nie.
Ej, stary, zabijamy Endermany, będziemy mieli na end. Ale nie tak!
<laughs> Przecież zginął.
My jesteśmy na jakimś zadupiu w ogóle, no co ty robisz? <laughs> Patrz, rekrut, zrobię to samo, co ty w pierwszym odcinku. Uwaga!
No weź ktoś prześpi, nie?
Ja mogę.
Tak będą moby.
Baloga.
Hello.
Weź Weather Clear.
Kurwa! Nie!
A nie, bo się Blizzard zrespił.
Nie! Jeszcze się zabudowałem, no co za...
No zabij go, debilu!
A! Zrobię to, zrobię to. No co?
<laughs>
Nie!
Ale to zrobiłeś?
Nie! No co? Co tu się dzieje? <laughs> Jeszcze się palę.
Jakiś mini Mike, kurde, od pleców mnie zaszedł i się jarał.
<laughs> Na, na tytuł odcinka.
Mini Mike mnie zabił.
<laughs> Mini Mike mnie zabił na serwerze. Ej, dobra, czekam na was, czekam na was na spawnie, nie?
Dobra, chodź.
Ej, kozak, kozak, kozak. Kozak, kozak, chodź tu.
Co?
Tak będę stał.
No.
I zrobimy tak.
No.
To, no naprawdę.
<laughs> Kurde!
<laughs>
Nie! Ja nic nie zrobiłem!
No przecież to jest.
Hej.
Nie! Nie! Nie!
Jest, jest.
Kurde!
Dobra, jeszcze musi dotrzeć do bazy. Aaaa!
<laughs>
No ale...
Nie!
Wyspy, wyspy.
No idź, ty idź. A ty nie, ty spadasz.
Wyspy! Wyspy! <laughs> Nie! Nie!
<laughs>
Proszę, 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 proszę! Nie! Nie! Ej, dobrze powiedziałem, dobrze powiedziałem wyspy.
Do hasło.
Ale przecież ja powiedziałem, za pierwszym razem też powiedziałem wyspy. Nie!
No nie, za drugą próbą.
No co to jest? A bo drzwi się nie otwierają.
<laughs>
Jest!
Ej, do wody skoczył.
Przeżyłem! Łatwo! Ja, ja to, ja wyjdę z tego, ja wyjdę z tego. Lecimy. A!
Ej, no rudy.
Jest! Jest! Proszę, proszę,
Jego
Gdzie jest? Gdzie nie, nie, nie.
proszę, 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 proszę! Jestem!
Aha, bo...
Jest! Ej, zostawcie mnie. Zostawcie mnie!
Zmiana spawna.
Ej, nie grifuj, nie grifuj, nie grifuj. Gdzie on jest?
Nie ma mnie.
Gdzieś na
Jeszcze streama ma.
Na górze, na górze.
<laughs> Ty chuju! Nie! <laughs> Co ja zrobiłem? Ej, dobra, mam plan. Gdzie to było? Nie, ty to gdzie to było? Jest! Dobra. Jest, dobra, uwaga.
Pała.
Minecraft Manhunt, akcja. Wow! Jest! Nie! Nie! Kurde, prawie spadłem.
Uje.
No co ty robisz? Ej, bo mnie zabije ten gość!
Nie grif.
Nie!
Nie! Ej, kury! To jest...
Co, coś ci nie pykło.
<laughs> No nie wiem.
Za palma.
Kurczaczku, chodź do mnie.
Kurczaczku.
K F C! Nie! No zostaw go!
Yo!
Siema. Nie! Ej, bo ja nie umiem. No czemu ty mnie bijesz, rekrut? Jest! Nie! <laughs>
Widzisz, co robimy, to to, to ułożyłem.
Dobra, dobra, masz to masz.
Ej! Co ja na której ty kratce dokładnie zrobiłem?
Kurde.
Siu! Ej, debilu!
Trzy, dwa, jeden. Kurwa, zdążył. Kurde, nie wyszło.
Tu nie, debil!
Jest! Nie! No ty debil, dobra, spadaj.
Nie.
Ale, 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 ale.
Kurwa. Właśnie.
Ej, Anti, zobacz streama.
No, patrzę, no. You don't life, kurwo.
Czemu? Trapa, one hundred, my, my perfect place.
Wow.
Nie, nie no.
<laughs> No debilu.
O, mam.
Nie! Debil!
Debil.
Nie! <laughs> No proszę, ja mam teksowy kilo. Ja mam córkę.
Nie ma!
Taką słodką.
Nie ma kilofa!
Nazywa się Natalia. Ej, to jest siekiera. Kozak! <laughs>
Ja może się zrespić głupiec?
Nie może.
Nie, nie może. Nie może, więc cheatujesz. Pan. <laughs>
Ej, debilu!
Kurwa, co jest?
Debil! Ej, lepiej ci proszę.
Wybuch! Everybody was kung fu fighting. Kozak, kozak, kozak. No debilu! No i on mi zniszczył łóżko, debil! <laughs> No czemu ja się palę?
Jesteś Żydem.
Co? Hał, hał. Jo pierdul! Nie!
Ale w jakich co mam ogarnąć?
No co ty robisz? Ej, bij go dobrze! Brawo! No co ty robisz? Co ty robisz? Nie, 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 nie! No co ty robisz, czarnuszku?
Nie! Dobra.
Zbanuj go, bo on troluje, on skoczył z łóżkiem.
Wylej mi wodę, wylej mi wodę.
Właź do tej gry!
Jest!
Wlazłem.
Nie bij mnie z miecza, to jest oszustwo! Nie, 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 nie! Jeśli jesteś psychicznie zdrowy, walnij kozaka. Raz, raz.
O, zniszczyłeś. Ej, no, ty!
Ej, dobra, mamy to.
Co w niego kupisz kurwa strzały?
Jest! Mam trzysta strzał! Zresp się, zresp się, zrep się, zrep się, zrep się, zresp się. Zrób mi lodzika, a ja przejadę dzika. Debilu!
Nie, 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 nie.
Dobra, zrobił se miecz i się wycwanił. Dobra, stary, ja ci siekierką zabiję, zobacz.
Logni anti.
Nie. No kurwa. Pow odcinki rekruta za kamerami. Like a bang bang bang. Give me Nike with the zenging. Like a mic with the banging. Woko kurwa męgę. <laughs> Nie. Nie, ja jestem mały, ale ty jesteś duży i jesteś kar...
Cześć anti.
Zostaw mnie! No ja ci nic nie chciałem zrobić nawet. Kurwa. Nie! No zostaw mnie, debilu!
Ej, jest number of deaths, number of deaths.
Łatwo?
Ej, dobra, dobra, jest.
siedemdziesiąt pięć.
Gdzie ty się kopiesz, przepraszam bardzo?
<laughs> Ja robię tak.
Ej, debil!
Siema. Nie, nie! Za karę to było. Za Carsona, za Carsona, ty. Carson! Nie! No czemu ty mnie gonisz, baranku?
Poranku.
Nie, baranku Boży, proszę, nie jesteś Bogiem, nie jesteś Bogiem. Ty bezbożniku, ty! Jest! Lecę stąd!
To strzelałeś, kurna, zgiń.
Nie! Oddaję, oddaję, oddaję! Nie!
Ash oddał pokornie.
Kurwa.